Drukarka yy, kolorowa H P LaserJet M cztery siedem dziewięć. Bardzo fajne, kompleksowe urządzenie. Jak ktoś potrzebuje druku kolorowego w laserze, to jest to dobre rozwiązanie. To jest dobra drukarka, zamienniki nie są jakieś tam przesadnie drogie, te już ceny spadły. A ja znam historię tej drukarki, bo to jest od mojego klienta. Najzwyczajniej w świecie klientowi się zlikwidowało stanowisko i odsprzedał mi drukarkę. Dobra, teraz tak. Wydrukujemy raporcik. Raport użycia. Zobaczymy, ile ma przedrukowane. siedemnaście tysięcy, osiemnaście prawie. No to nie jest jak, to jest dobry wynik, to nie jest duże zużycie na pewno. Dobra, i stan materiałów i tonerów zobaczymy. Dobra. Ona ma Wi-Fi, ona ma sieć, ona ma górny podajnik skanowania papieru, dwustronny druk, dostępny toner, więc całkiem nieźle. O, tak, nie pokazuje stanu tonera. Nie wiadomo, jaki jest stan tych tonerów. Widzę, że na pewno czarny jest toner, niebieski, czerwony, ale żółtego nie ma. Żółty na pewno będzie do kupienia od razu, jak, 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 jak przyjdzie ta drukarka, się sprzeda, to trzeba będzie żółty dołożyć o, od samego początku. Czemu nie pokazuje stanu? Bo dopiero od jakiegoś czasu te tonery wychodzą zamienniki, gdzie wskaza- wskazany jest ten stan, że on się tam kończy za ileś mniej więcej stron. Tutaj ona tak długo drukowała, aż fizycznie się toner kończył, więc dlatego nie widzimy zadrukowanego żółtego, bo on jest do wymiany, on się już fizycznie skończył. Podejrzymy. W środku zamienniki. Podejrzymy ten żółty. No. Żółty, tak jak widać, już będzie do wymiany.
Czerwony wygląda dobrze. Niebieski wygląda dobrze. Czarny też wygląda dobrze, ale on już też jakaś chyba z połowa na pewno jest zużyta jego. Dobra, w razie pytań proszę o kontakt. Drukarka jest sprawna. Jak, jakby ktoś chciał, mogę dołożyć ten żółty toner, ale wtedy będzie trzeba doliczyć po prostu cenę, nie? Tam trzeba będzie, będzie trzeba podbić tą cenę. W razie pytań proszę o kontakt, pozdrawiam.